Witaj na kolejnym odcinku Zarwak czyta. Dzisiaj dalszy ciąg chciałbym się dzielić wiedzą z książki Wróćmy do podstaw, a rozdziałem się podzielę na temat niski koszt nauki. Otóż chcę powiedzieć po prostu, że wszystko ma swoją cenę. Jak mówię swoim partnerom biznesowym, cena jest tym, co musimy oddać, by dostać to, czego chcemy. Jeśli chcesz, by twój biznes się rozwijał, musisz oddać trochę pieniędzy, czasu i wysiłku. I koniec tematu. Zresztą w porównaniu z kosztami rozpoczęcia tradycyjnej działalności biznesowej, inwestycja w biznes network marketing jest śmiesznie mała. Ale jeśli nie zainwestujesz w ogóle, może cię to kosztować fortunę. Tak to by mówią. W moim doświadczeniu, a szczególnie bliskim wśród moich znajomych i nawet z mojego biznesu, a zwłaszcza od moich liderów, dostaję sygnały takiego typu propozycjami dziesiątego już biznesu, tak jakby nie umieli prostej, znaczy nie umieli przyjąć do wiadomości, że to nie program ich zbuduje, nawet żeby był, nie wiem, najlepszy na świecie i numer jeden, tylko dopóki siebie nie zbudują, to nie zbudują żadnego biznesu. To, co Sławek Luter mówi zresztą, bardzo często to powtarza. Nie projekt ma cię wzbogacić, tylko ty masz dorosnąć do tego bogactwa. Tak to trzeba by było przyjąć. I jeszcze może, jeśli nie masz czasu, by zainwestować w wiedzę, wiarę i działanie, twój biznes nie będzie się rozwijał. A to oznacza, że zawsze będziesz się znajdował daleko od realizowanych marzeń, a koszty tego są ogromne. Oznacza to, że miałeś marzenia, życiową szansę, ale ponieważ nie zadbałeś o inwestycje, aby uzupełnić swoje braki, twoja szansa została zmarnowana. Takie chciałbym jedno zdanie z książki jeszcze tobie przeczytać. Pozwolisz? Tylko akurat odwrócę.
Taki Ben Franklin określił słowami: mądry za centa, a głupi za dolara. No, muszę to zapamiętać. Jeśli nie zainwestujesz w rozwój osobisty, twoja przyszłość będzie taka sama jak przeszłość. To znaczy, będziesz miał to, co zawsze, aż do dnia, gdy przestaniesz pracować. A potem twoja przyszłość będzie jeszcze gorsza niż twoja przeszłość, ponieważ twój dochód się skurczy, podczas gdy wydatki pozostaną wciąż te same. Tyle na zakończenie z tej książki. Korzystajcie. Tyle na razie. Do jutra. Cześć.